Budownictwo, inwestycje i nieruchomości to jest coś, co Ciebie interesuje? Jesteś z szeroko rozumianej branży inwestycyjno-budowlanej, a może po prostu chciałbyś zobaczyć ciekawe budowy, inwestycje i poznać wyjątkowe osoby? Witam Ciebie na moim kanale. Obiecuję Ci, że jeżeli zostaniesz ze mną na dłużej, to zwiększysz swoją wiedzę, zaoszczędzisz dużo pieniędzy i miło spędzisz ze mną swój czas. Dlatego już teraz koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Nazywam się Patryk Nocek, wraz z zespołem zarządzam projektami budowlanymi. Jest środa, godzina 18. Zaczynamy! Jeżeli jesteś lub chcesz zostać inżynierem lub inwestorem, to ten kanał jest przede wszystkim dla Ciebie. I stworzyłem dwie playlisty. Tych playlist jest więcej, ja dzisiaj o nich będę mówił, ale dwie takie główne. Jedna dla inżyniera, druga dla inwestora. Więc jak jesteś jedną z tych osób, to koniecznie zajrzyj na tą playlistę. Tam masz posegregowane rzeczy, takie, które na pewno Ciebie zainteresują. A może Ty chciałbyś się pochwalić swoją inwestycją, pokazać swoją budowę, masz coś ciekawego do powiedzenia w tej tematyce? Napisz koniecznie na adres mailowy, który pojawia się teraz na ekranie. Zróbmy razem kawał dobrej roboty. Jesteś studentem lub młodym inżynierem budownictwa? Jak ja nim byłem, to nie było takich treści na YouTubie. Przyspiesz swój rozwój, zarabiaj więcej pieniędzy i naucz się patrzeć oczami inwestora. Jak powiedział Robert Kiyosaki, jeżeli chcesz gdzieś dojść, to znajdź kogoś, kto już tam doszedł. I dlatego na tym kanale znajdziesz wiele wywiadów z ciekawymi osobami. Inspiruj się. Jeżeli w inwestycjach czujesz pieniądz, to koniecznie obejrzyj wszystkie odcinki z optymalizacjami i błędami projektowymi. Podam przykład. Jest tam jeden odcinek, w którym podałem 5 optymalizacji i tylko jedna z nich przyniosła 2 miliony złotych oszczędności. Także widzisz, jak ogromna wartość jest w tych odcinkach. Jeżeli faktycznie działasz w tej branży, realizujesz projekty, to naprawdę jestem przekonany, że jesteś w stanie znaleźć tam bardzo dużo wartościowych rzeczy i zaoszczędzić pieniądze na swoich projektach. Także koniecznie playlista optymalizacji i błędy. Staram się, aby wszystkie materiały, które tworzymy, były wysokiej jakości. Natomiast jest kilka odcinków, które w tej materii się wyróżniają. Jeżeli lubisz właśnie takie dobre doznania audiowizualne, to koniecznie zajrzyj na playlistę Najlepsze produkcje. Powstaje teraz nowy program na moim kanale, nazwałem go Wjazd na budowę. Będzie to polegało na tym, że będę odwiedzał Wasze budowy. Także jeżeli macie ciekawą inwestycję, którą warto pokazać, która zaciekawi nie tylko inżynierów budownictwa i inwestorów, bo chciałbym, żeby ten kanał nieco szerzej trafiał do osób po prostu interesujących się budownictwem, czyli jak jest jakaś tam fajna technologia na Waszej budowie, którą po prostu można pokazać, coś jest ciekawego w tej inwestycji, to odzywajcie się na adres mailowy na tym kanale, a może jak to oglądacie, już jest kilka odcinków tej serii, także zajrzyjcie na playlistę Wjazd na budowę. Jeszcze raz, wielkie dzięki za to, że tutaj jesteś, koniecznie zostaw suba, no i oglądaj ten kanał regularnie. Patryk Nocek, cześć, cześć!